Drodzy Państwo, obecna prezentacja jest autorstwa, autorstwa Cezarego Hładkiego, filmowca, przyjaciela Jerzego Olka, i opowiada o ważnym miejscu dla każdego, kto znał profesora.
Sehr geehrte Damen und Herren, die jetzige Präsentation, die Ausstellung von Cezary Hładki, ein Freund von Professor Olk, und erzählt über sehr wichtigen Ort, einen wichtigen Ort für den Professor auch für jeden Bekannte.
I cała ta galeria tworzy swoisty, swoistą historię również fotografii i tego miejsca.
Und diese Galerie ist die Geschichte der Fotografie
Cezary spędził tam dużo czasu, aby opracować całość.
Cezary Hładki dort viel Zeit um das alles zu arbeiten.
Buduje się też duża produkcja z tego, mam nadzieję, że to wszystko się uda.
Und dann wird auch eine große Produktion zu diesem Thema.
A o dzisiejszym projekcie proszę sam opowiedz, bo nie chciałabym przegadać.
Und jetzt kannst du über das Projekt berichten.
No tak, więc widzicie Państwo, właściwie nie wiem co, czy nie, nie wiem, czy to jest film dokumentalny, czy to jest pewnego rodzaju instalacja.
Ja, Sie sehen hier, ich weiß nicht, ist das ein Dokumentarfilm oder ist es eine Installation?
E, ma trochę inną formę niż klasyczny film dokumentalny, aczkolwiek jakaś tam fabularność w nim występuje.
Ich weiß es nicht genau, das hat eine etwas andere Form als ein klassischer Dokumentarfilm.
Więc jeżeli będziecie to oglądać, to bardzo proszę, można znaleźć ten początek filmu, kiedy jest tylko i wyłącznie ta drewniana ściana.
Es gibt da auch schon äh, eine, eine also vom Anfang sieht man nur diese Holzwand und das erzählt über die Galerie E F, das Jerzy Jahre lang entwickelt.
Film opowiada, tak, ta, ta, ta praca trochę opowiada o galerii E F, którą Jerzy tworzył przez całe lata. I Galeria E F polegała na tym, że prosił danego artystę o to, żeby dał mu to konkretnie jedno zdjęcie, które sobie wybrał.
Und diese Galerie bestand darin, dass er bat einen Künstler darum, dass er ein Bild aussucht, das ist nicht ein bestimmtes Foto.
Film, który tworzę w ogóle, jest jak gdyby poświęcony Galerii E F i nie tylko, bo wyjdzie prawdopodobnie z tego też całe myślenie Jerzego na temat fotografii, bo mogę to zdradzić, że on będzie dociekał po prostu tego, dlaczego akurat te prace zostały jak gdyby wybrane.
Im Film, dieser Film, was ich mache, ist diese Galerie gewidmet und es wird über diese Galerie und dann wird man auch sehen, die Denkweise von Professor Olk zu Fotografie und dann wird man auch erkennen, warum er gerade diese Bilder ausgewählt hat, gesammelt.
Natomiast chciałbym powiedzieć jedną rzecz, która mi się nasunęła, bo słyszałem dzisiaj po prostu wiele właśnie jak gdyby wstępów do, słyszałem wykład
Und ich wollte noch eine Sache sagen, weil ich habe heute gehört, viele, viele Meinungen gehört, Vortrag habe ich heute gehört und in der spricht man über die Kunst von Professor Olk.
i, i wszędzie się pojawia sztuka Jerzego. Natomiast chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz, że gdyby nie Jerzy, tak naprawdę nas by tu nie było.
Ich wollte eine Sache betonen, wenn es ihn nicht gäbe, würden wir hier nicht stehen.
Miał niesamowity dar tego, że jednoczył jak gdyby ludzi, pomagał młodym artystom, o czym wspominała Ania w pewnym momencie, i ta jego jak gdyby zdolność po prostu
Er hatte eine Gabe, dass er konnte die Leute vereinen, er unterstützte auch junge Künstler, was Tanja schon erwähnt hatte. Und, und seine Fähigkeit,
tego, że ci ludzie po prostu lgnęli do niego i tworzyli po prostu jakieś prace, jest niesamowita i wydaje mi się, że tutaj zawdzięczamy mu po prostu naprawdę bardzo dużo.
die, die Menschen zu vereinen, das ordentlich. Und wir haben ihm zu verdanken, muss ich sagen.
Trzeba też wziąć pod uwagę, że duża część prac, które są w galerii, są w galerii E F,
Und man muss auch berücksichtigen, dass fast alle Arbeiten, die in der Galerie E F sich befinden, die entstanden nach
powstała po spotkaniach To się nazywało Spotkanie w Wspólnocie, tak?
Das heißt, die Gemeinschaft.
I jak gdyby bardzo dużo jak gdyby artystów jak gdyby z tych, z tych warsztatów, które się odbywały w Gierałtowie, później jak gdyby automatycznie lądowała na ścianach, a część z nich jak gdyby przechodziła płynnie do labiryntu.
Und viele Künstler von diesen Workshops, was es gab in Gierałtow, nach diesem Workshop wurden also nach diese zu dieser Galerie und
Więc mamy tutaj do czynienia naprawdę z taką pracą jak gdyby od podstaw, gdzie ci artyści są bardzo różni.
Das ist wirklich eine Arbeit von Anfang Wo die Künstler ganz unterschiedlich sind.
Sam byłem na jednym z takich plenerów i y, tego uczestnictwa we wspólnocie i, i, i faktycznie rzecz biorąc pamiętam jako student fotografii jeszcze wtedy bardzo mnie to zainspirowało
Ich war auch teilgenommen an so einem Workshop und ich habe auch an dieser Gemeinschaft teilgenommen und ich kann mich erinnern, als ich studierte damals noch Fotografie und das hat für mich sehr inspiriert.
i w końcu się stałem jednym z członków tych, którzy wiszą tam, czyli trzystu czterdziestu ośmiu artystów, którzy są na ścianach, od ludzi, którzy mają powiedzmy bardzo znane nazwiska, od tych, którzy zrobili może kilka zdjęć w życiu lub w ogóle.
Und, äh, und dann wurde ich auch zum Mitglied von dieser Gemeinschaft und meine Werke sind auch dabei. Also da sind über dreihundert Künstler, die da darunter Werke an dieser Galerie. Das sind bekannte Namen, aber es gibt auch Leute, die nur ein paar Bilder gemacht haben.
Więc jak gdyby to jest bardzo ciekawa, jak gdyby cała idea dotycząca w ogóle jak gdyby tej galerii E F.
Überlegen. Das hat mir ganz diese ganze Idee dieser Galerie.
A mój film nie jest tak naprawdę to, co Państwo widzicie, nie jest o galerii E F, tylko jest o tym, jaki Jerzy był, jak, jak, jaki, jak, jaki był ciepły, jak potrafił, jak potrafił być empatyczny.
Und mein Film, was Sie hier sehen, es geht mir nicht um die Galerie sondern es geht darum, wie war Jerzy, was er wie warm er war, wie er, wie empathisch er war.
I wydaje mi się, że to jak gdyby przez ostatnie lata się dość związaliśmy i, i widywaliśmy dość często.
Und ich glaube, dass in den letzten Jahren haben, haben wir eine enge Beziehung aufgebaut. Wir haben uns oft, wir oft zu treffen war.
I naprawdę była to niesamowita postać.
Und das war ein besonderer Mensch.
Także jest to mój hołd dla niego.
Und das ist so mein
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, ja zostałam tutaj obdarzona nowym sprzętem, <laughs> który, który ma nam ułatwić tą wędrówkę.
Ich bekam jetzt ein neues Mikro und das wird uns jetzt erleichtern, diese Expedition.
Drodzy Państwo, ja tylko dodam, zaraz zobaczymy film, bo to jest tak naprawdę najważniejsze.
Ich möchte jetzt noch hier ergänzen, dass morgen die Ausstellung in, in Urad
Ja tylko dodam, że właśnie jutrzejsza wystawa w Dolinie Uradu trochę nawiązuje do, do miejsca w Gierałtowie.
Ausstellung Gierałtów.
Specjalnie tu z Misielewą myśleliśmy sobie, że
Ähm,
ta wystawa, gdzie dwudziestu artystów opowiada obrazem i też słowami, bo są tam teksty,
diese zwanzig Künstler, die erzählen mit Bildern und mit Worten, da gibt es auch Texte dabei.
o Jerzym Olku właśnie będzie w moim domu w Uradzie, gdzie również pierwszą wystawę zrobiliśmy tam z Jerzym Olkiem, a teraz ten dom też staje się takim miejscem sztuki labiryntu, jak Gierałtów, który po festiwalu w Kłodzku jechaliśmy do niego, do Gierałtowa na rozmowy i wystawy.
Über Jerzy Und das ist in meinem Haus in Urad. Das ist die erste Ausstellung haben wir dort mit Jerzy Olk gemacht. Und jetzt wurde das auch zu einem Kunstort sein, zu einem Labyrinth. Und nach, nach dem Festival in Kłodzko wir wurden Ich habe jetzt noch etwas ergänzen, einen Satz, eine private Bemerkung.
Ja mam, ja mam jeszcze tylko jedną, jedno zdanie, taką malutką prywatę. Jutro w, będę oczywiście w Uradzie i w, bardzo proszę wszystkich, bardzo proszę wszystkich artystów, którzy mają jakikolwiek, bo to jest taki też performance.
Morgen bin ich natürlich auch Urad dabei und ich möchte allen, allen Künstlern bitten, die das ist, das ist auch
E, e, Bardzo proszę wszystkich artystów i wszystkie osoby, które będą jak gdyby jutro w Uradzie, ale też przez cały jak gdyby czas tego festiwalu.
Ich möchte alle Künstler, die alle Artisten, die morgen in Ura sind, und durch und auch während des Festivals, wenn jemand
Jeżeli ktokolwiek ma, zna jakichś artystów, którzy są na tych ścianach, ja dysponuję jak gdyby w tym momencie katalogiem elektronicznym i tak dalej.
äh, Künstler kennt, die auch an den Wänden sind. Ich habe jetzt auch äh, Katalog von dieser Arbeit, aber zusammen mit Anja suchen wir auch Kontakte zu allen Künstlern, die dabei präsentiert werden.
Natomiast razem z Anią szukamy po prostu kontaktów do wszystkich artystów, którzy tam są, a do niektórych jest nam naprawdę bardzo trudno dotrzeć.
Und es ist auch wirklich schwierig, manche Künstler zu erreichen.
Więc jeżeli ktokolwiek ma jakiekolwiek kontakty i jakiekolwiek jak gdyby wiedzę na temat y, któregoś z artystów, to bardzo proszę o kontakt.
Also wenn Sie irgendwelche Kontakte haben oder Kenntnisse haben zu den einzelnen Künstlern, dann kontaktieren Sie mich bitte.
Ja niektórych z Was już jak gdyby namierzyłem i, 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 i jak gdyby próbuję, próbuję znaleźć jakieś tam y, rozwiązania na przyszłość.
Ich habe schon manche von euch gefunden und ich versuche jetzt äh, Lösungen zu finden für die Zukunft.
Więc y, jutro też to będę robił.
Morgen werde ich das auch machen, aber wenn Sie eine Idee haben, ja, ich bin jetzt mit der schwarzen Mütze, ne?
Natomiast jeżeli, jeżeli ktoś z Was ma jakikolwiek pomysł, to, to ja w takiej czarnej czapce będę. Także dziękuję bardzo.
Ich suche diese Informationen.
Dziękujemy i prosimy o projekcję.
Koncepcja takiej kolekcji, takiej ekspozycji zrodziła się w Japonii.
Das Konzept dieser Ausstellung, dieser Ausstellung entstand in Japan.
Jak byłem po raz pierwszy w osiemdziesiątym pierwszym roku, miałem parę spotkań z japońskimi artystami i tam się zorientowałem, że jest bardzo sympatyczny obyczaj, jak artysta odwiedza artystę, obdarowują się miniaturami swoich dzieł.
Als ich zum ersten Mal neunundachtzig in Japan war, ich hatte einige Treffen mit den japanischen Künstlern und dort habe ich herausgefunden, dass sie sympathisch Sitte, wenn, wenn sich die Künstler besuchen seine Geschenke Und haben
Bardzo mi się to spodobało. To mogą być rysunki, teksty typu haiku, fotografie i tak dalej.
Texte, Texte
Następuje jakby wymiana przy herbacie.
und dann am Tee ich Geschenk.
Ja pomyślałem sobie, to mogę stworzyć kolekcję takich miniatur.
Und dann habe ich beschlossen, ich mache jetzt eine Sammlung solcher Miniaturen.
Pierwszym, który mnie obdarował, był Akira Komoto.
Und Akira Komoto war der Erste, der mich beschenkt hat.
Jedziemy metrem, jest bardzo ciasno. Ania znajduje miejsce w jednym ciągu, mówiłem ci o tym. Ja po drugiej stronie dalej. Jeżeli gdzieś byliśmy w tłoku, to w metrze. No i koło Ani siedział pan niewiele młodszy ode mnie. Wstał, podszedł do mnie i po angielsku powiedział: proszę pana, na pewno woli pan siedzieć koło swojej żony, to może się zamienimy. Ładne? Proste. Założenie tej kolekcji polegało na tym, że będę zbierał prace, które mnie zauroczyły, które były dla mnie wizualnie atrakcyjne i ważne, a nie prace znanych, tylko znanych autorów. To jest tylko moje, jeżeli chodzi o powód takiego zjawiska, można odebrać to absolutnie metafizycznie, a poza tym jest to element estetyczny bardzo atrakcyjny.